Dzień dobry. Damian z tej strony. Witam serdecznie. Miłego dnia życzę. Krótkie uzupełnienie do mojego ostatniego filmu. Ja nie wiem, czy mnie będzie słychać. Dajcie znać, czy mnie słychać, bo ja teraz nie włączyłem żadnego mikrofonu. To może być głośno, a jak będzie głośno, to bez sensu. To zrobię to później. Chwilę zrobię po południu. Więc proszę krótki feedback, czy mnie słychać. I jak będzie feedback, czy mnie słychać, to ja wtedy będę rozmawiał. A tu widzę, że się trochę trzęsie to wszystko. Mam w sumie 20 minut, mogę coś powiedzieć i chcę coś powiedzieć. Ale to by musiało być dobrze słychać, więc dajcie znać. Krótki komentarz, czy jest słychać, czy nie jest słychać. Najwyżej zrobię później stabilniejsze wideo. Mam tą swoją rączkę. Halo? Słychać mnie? No 6 osób, 7 osób. Dzień dobry. No to ja będę mówił, nie? Będę mówił głośno. Z nadzieją, że będzie słychać. A wy po prostu dajcie komentarz, jeżeli będzie coś nie tak, tak? Więc tutaj chciałem uzupełnić swojego... Aha, w ogóle jak widzieliście, to ja mam swój kanał teraz na YouTubie, dlatego też będę trochę ostrożniejszy z francuskim. Każdy wie, o co chodzi, czyli nie będę przeklinał i tak dalej. Nie uważam, żeby to było coś złego, ale nie chcę, żeby to było cenzurowane. Dopiero co otworzyłem ten kanał, to będziecie się musieli najwyżej domyśleć, co chcę powiedzieć. Jeżeli będzie coś takim językiem zaklauzurowanym, czy takim tajnym językiem przekazanym. B, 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 te trzy litery. Big Beautiful Bill, tak? Tak nazwał Trump tą nową ustawę, z uwagi na którą się pokłócił z Muskiem. Oczywiście kompletnie to jest inscenizowane. Tam się nikt z nikim nie pokłócił. Tylko trzoda ma myśleć, że się ktoś z kimś pokłócił. A, to słychać, to dobrze. Ja będę jechał tak spokojnie, bo nie jadę daleko <clears throat> i akurat wykorzystamy ten czas, żebym ja mógł wam coś powiedzieć. Oczywiście tylko trzoda ma myśleć, że się tam ktoś z kimś pokłócił. Trzoda też myśli, że Elon Musk to jest najbogatszy człowiek świata. Nie? Jako taki on jest nam prezentowany.
W każdym razie BBB, Beautiful Big Bill, czyli ta wielka ustawa, która mówi o tym, że Ameryka po raz kolejny ma podwyższyć ten dozwolony pułap długu, no i poza tym reguluje różnego rodzaju kwestie dotyczące wydatków budżetowych i tak dalej. To ma te trzy litery BBB. I co mi się od razu rzuciło w oczy? Przecież to jest stare, znane hasło, które nam się, te trzy litery BB, <clears throat> ukazuje co rusz w kontekście właśnie wojennym. Build Back Better, tak? Czyli Build Back Better, że najpierw to jest według tej zasady masońskiej <clears throat> problem, reakcja, rozwiązanie, czyli problem, reaction, solution i w ramach tej wojny jednej, w jednej, drugiej, w Iraku, w Afganistanie, oni używali cały czas, możecie sobie przypomnieć, bo to wystarczy sobie przypomnieć, to było tak częste i tak, jakby to powiedzieć, nagminne, że oni używali tego pojęcia Build Back Better. No i teraz używają pojęcia Big Beautiful Bill. Ten Big Beautiful Bill, ta cała afera zaczęła się 2 czerwca, a eskalowała 4 czerwca 2020, teraz, 4 czerwca. Więc się okazuje, a ja tutaj nie promuję nikogo innego kanału, tylko po prostu mówię, że okaże się jeszcze, bo to się okaże, ale już się okazało, że Eter miał rację, bo 4 czerwca ten Eter z Eter TV, który zapowiada te wszystkie różnego wydarzenia, ja wam tylko zwracam na to uwagę, tak? To jest tam ta cała historia z tą kłótnią, z tą aferą naokoło Beautiful Big Bill, to jest nam już tak prezentowana na chamsko, że to jest zapowiedź nowej operacji manipulacyjnej, psyop tak zwany, <coughs> że aż trudno się oprzeć, po prostu już trzeba być naprawdę ślepym, żeby tego nie widać. <coughs> Ta zapowiedź, ta akcja, że teraz się zaczyna nowa operacja, która będzie się ciągnęła dalej, bo to będzie chodziło o te kłótnie związane z budżetem, może dojść do tego, że Kongres nie uchwali wtedy tej ustawy, znowu zostanie zamknięty budżet Stanów Zjednoczonych, może teraz długofalowo, w każdym razie to będzie ewaluowało. To jest zapowiedziane nam masońskim hasłem Big Beautiful Bill, czyli te 3 trójka B, czyli tak jak już wspominam, żeby się nie powtarzać, to samo co Build Back Better. Czyli oni tutaj zaczynają tą całą akcję tym hasłem Big Beautiful Bill, a jak przyjdzie co do czego i ona ewaluuje, będzie ten upadek ekonomiczny, o którym bodajże też wspominał, wskutek właśnie tego, to będzie ta ustawa będzie głównym powodem teraz do tego, żeby się ta cała ekonomia światowa, przede wszystkim amerykańska, chyliła ku załamaniu. My o tym już cały czas mówimy, ale to jest inauguracja tego procesu, który już nie będzie, nieprzerwanie będzie trwał, aż hasło <clears throat> Big Beautiful Bill zostanie zmienione na Build Back Better. A Build Back Better to jest hasło dla takich wszystkich tych regionów, które zostały najpierw zburzone po to, żeby je później zbudować od nowa. Także na przykład w Palestynie, tam oni też robią Build Back Better, tak, mają być tam jakieś, czy tam w Afganistanie, czy w Iraku, to jest to państwo, w którym również i polskie wojsko uczestniczyło w jego okupacji. Chciałem wam powiedzieć, żebyście byli tak mili, nie? Udostępnijcie tego live'a, bo to jest tylko potwierdzenie, że 4 czerwca ta data się potwierdza. To jest ewidentnie widać i to jest też 24 cyfra, nie? 2, 4. 2 czerwca to się zaczęło, 4 czerwca to eskalowało i to tak naprawdę na dobre ta inscenizowana kłótnia, bo to są obydwoje aktorzy. Tutaj muszę uważać, bo mamy tych rowerzystów, tak? <clears throat> Nie wiem, jak słychać, mam specjalny mikrofon. Ja tutaj chciałem tą wrzutkę zrobić po prostu, żeby się nikt nie uspokajał. Tą sytuację, ja nie wiem, czy to warto obserwować. Wszystko jest tam pokazywane specjalnie, żebyśmy zwracali uwagę na to, na co oni chcą zwracać uwagę. Kolejna data, moim zdaniem, potwierdzona z tej agendy, tego resetu 667, o którym mówi Eter. I musicie uważać, tak? Mówię. Kolejna następna data, którą chciałbym tu przytoczyć, to data nie od tego Eter TV, tylko <clears throat> takiej japońskiej pani, która robi komiksy, robiła. I to jest 24 lipca tego roku. Ma być Potężne tsunami w Japonii. To jest niesprawdzona wiadomość, ja tylko mówię, ale w Polsce to kluczową, dla Was kluczową informacją jest oczywiście to, czy sprawdzi się predykcja tej powodzi 14 sierpnia. Ja myślę, że się sprawdzi, tak? <laughs> Ja myślę, że jak najbardziej tak będzie. <clears throat> No a kto nie będzie już później pakował manatków, no to jest już naprawdę, tak jak ja wspominałem, albo rzeczywiście bardzo głupi, albo bardzo odważny. To w sumie wszystko, bo to się mogło nie zwrócić ludziom w oczy. Widziałem, że nikt na ten temat nie powiedział słowa, że tutaj są masońskie słowa kluczowe używane, które się kojarzą już z uwagi na te pierwsze trzy litery. Trzeba by było to jeszcze przeliczyć w tym kalkulatorze gematrii, jak te wyniki by, jakie wyniki będą, jeżeli się wpisuje Big Beautiful Bill i Build Back Better, czyli zbudujemy lepsze potem, tak? Build Back Better to jest zbudujemy lepsze potem. Potem to jest wojna, nie? To jest najpierw trzeba rozwalić coś w dobry mak, a później trzeba to odbudować. Według takich według takich wyobrażeń i takich planów, które się wcześniej ułożyło. Także wszystko idzie zgodnie z planem czasowym. Nic tutaj nie ma, nie powinien sobie pozwolić na odpoczynek. To jest to, co ja chciałem dzisiaj Wam powiedzieć. Chciałem jeszcze tam coś innego powiedzieć, ważnego, ale to już sobie zachowamy na jakiegoś normalniejszego live'a. To proszę o udostępnienie tego, bardzo proszę, i przede wszystkim wszystkich tych widzów, którzy są nowi do tego kanału, bardzo proszę o to, żebyście subskrybowali mój kanał na YouTubie, tak? <clears throat> I sami oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście dokonali pewnych no, takiego researchu historycznego, jak to było z tym Build Back Better, czyli zbudujemy nowe, lepsze, i tym Big Beautiful Bill, <clears throat> który zostały teraz, i czy <clears throat> jak się to Wam kojarzy, w jakim kontekście to zostało powiedziane, ile polityków to używało. To w sumie wszystko. Była jakaś jeszcze jakiś aspekt, który... Aha, no bo oglądałem wiadomości też ostatnio takiego młodego chłopaka, który ma kanał wiadomości. Rakieta jedna z tych rakiet tak zwanych odwetowych, które spadła 80 km od polskiej granicy. Także to jest kwestia czasu tylko. Już naprawdę niedługiego czasu, że będą spadały albo spadnie taka podobna rakieta już na terenie Polski. I wtedy, i to jest właśnie ta cała ciekawostka, bo to nie jest tak, wiecie, Oni tam nigdy nikogo nie zabijają, nie? To nie jest tak, że Bill Gates wychodzi z Elonem Muskiem, czy tam z jakimś innym <clears throat> z tych frontmenów, z tych aktorów, którzy tą agendą tych rzeczywistych władców i kontrolerów tego świata nadzorują, że oni kogoś zabijają. Ludzie się nawzajem zabijają. Tak było w pierwszej wojnie światowej, w drugiej wojnie światowej i będzie też w tej trzeciej, która została rozpisana, ja nawet nie mówię o przepowiedniach, przez Alberta Pike'a, bodajże w roku 1897, w liście do takiego włoskiego polityka, o tym już mówiłem. To oni tak nakręcą, tak to wymanipulują, że ludzie pójdą w poczuciu obowiązku i też takiego oczywiście przekłamanego, zmanipulowanego patriotyzmu po to, żeby się zarzynać nawzajem. No i to eskaluje, bo oni tam uwielbiają patrzeć, jak ludzie potem te wszystkie swoje nieprzepracowane lęki, uprzedzenia, fobie wobec innych narodów wyżywają w ten sposób, że manifestują je potem ludobójstwem, mordowaniem i gwałtem. To wszystko do Polski przyjdzie już bardzo niedługo i ja nie mam co do tego absolutnie żadnych wątpliwości, tym bardziej, że właśnie się to teraz data potwierdziła. <clears throat> Także radzę śledzić tą kwestię dotyczącą tych ekonomicznych turbulencji związanych z Big Beautiful Bill, czyli z tą piękną, dużą, tą zachęcam do piękną, dużą ustawą dotyczącą budżetu amerykańskiego i finansów amerykańskich. <clears throat> Zapraszam do subskrypcji na mój kanał YouTube, który jest tam w linku do tego zapisu tego widea. Zapraszam, zapraszam. Proszę o dzielenie się. To wideo będzie też tam na YouTubie. Sorry za taki, no nie wiem, format, bardzo nieporządny i tak dalej, ale ponieważ postanowiłem, że teraz będę trochę bardziej aktywny znowu z tymi informacjami, to muszę wykorzystywać każdy możliwy dla mnie czas, a czasu ja mam mało. Niemcy, no Niemcy też powinni chyba zginąć, też zostaną rozpieprzeni w drobny mak. I tak samo Wielka Brytania, no to będzie na dużą skalę, ale mi się wydaje, że na początku będzie, tak myślę, nie? To widzę po tym scenariuszu ukraińskim, to można konkluzję zrobić, że następnym takim terenem działań wojskowych będzie właśnie Polska. Polska jest następna na liście, ona jest na liście, to już jest rozplanowane i tam to się będzie w głównej mierze działo na początku, w pierwszym okresie czasu, jak tam w Niemczech i myślę, że też, ale myślę, że być może, że w trochę nie tak od razu. Okej, ale to są moje, to są czyste spekulacje. Okej, na razie wszystkiego dnia, dobrego dnia. Życzę wszystkim, dzisiaj jest niedziela, tak? Dobrze mówię, 8 czerwca tego sonnego roku 2025. Dziękuję, do usłyszenia, wszystkiego dobrego.